Witam Was wszystkich w kolejnym filmie na kanale Polish Fitness Freak. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony stackowi na redukcję, który jest bardzo popularny, nie tylko ze względu na to, że jest on bardzo dobry i bardzo mocny, ale również ze względu na to, że stał się on nielegalny. Dlaczego stał się nielegalny, to za chwilę powiem, ale najpierw chciałbym tutaj przytoczyć wiadomość od Weroniki, która napisała do mnie po ostatnim materiale, w którym mówię o TRT w sprawach takich po prostu życiowych, kiedy ktoś sobie rozwali totalnie gospodarkę hormonalną. Jak chcecie, to możecie zobaczyć ten materiał, jak nie, to nie. W każdym bądź razie Weronika napisała do mnie tak, w wiadomości prywatnej. Cześć Bartek, bardzo dobry kanał, fajnie się ogląda. Może nagrasz coś o EKA na redukcji. Od siebie dodam, że już lecę na tym 10 dni i nie mogę tego porównać do żadnego innego spalacza. Petarda. No i teraz tak. Stwierdziłem, że zrobię ten materiał o EKA i chciałbym ten materiał zrobić dość tak porządnie, nie po prostu powiedzieć wam, że EKA to jest to, to, to i to i na tym zakończyć. Tam wyczytać z forum, jak to chłopaki biorą i dziewczyny i powiedzieć wam, jak to się dawkuje, bo to według mnie na tym rzecz polega. Więc troszeczkę się chciałem zagłębić w ten temat i wam wyjaśnić, bo część z was może nie wiedzieć, co to w ogóle jest, z czego to się składa. Więc EKA to jest skrót od efedryny, kofeiny i aspiryny. To są trzy składniki, właśnie w takiej kolejności, jak jest podane. Który pierwszy, tak jak w tabeli, jak macie składniki żywieniowe w jakimś tam produkcie, to co jest na pierwszym miejscu, tego jest najwięcej. I tak samo jest tutaj. Najwięcej efedryny, później kofeina i najmniej aspiryny. I teraz tak. Jest to jeden z mocniejszych stacków, jaki jest dostępny, jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej. Każda z tych substancji osobno wspomaga w jakiś sposób spalanie tej tkanki, bądź też jakąś tam termogenezę, czy też podnosi ciśnienie.
W każdym bądź razie, no każda z osobna coś tam robi w tym kierunku, ale tak naprawdę dopiero razem działają najlepiej. I teraz chciałbym przejść po kolei do wszystkich tych substancji. Najwięcej będzie tutaj o efedrynie, dlatego że to efedryna jest głównym składnikiem ECA i to efedryna w znacznej mierze odpowiada za to, że jest to stack taki dobry i to właśnie efedryna odpowiada za to, że jest on nielegalny. I zaraz Wam to wszystko przytoczę, co, jak i dlaczego. Po pierwsze, efedryna wspomaga spalanie tkanki tłuszczowej, ale również zwiększa możliwości wysiłkowe. Dlatego też często jest dodawana do jakichś przedtreningówek. Aktualnie w Polsce ciężko taką otrzymać, ale jeżeli Wam się uda coś ze Stanów ściągnąć jakimiś tam dziwnymi ścieżkami, to może być w tym efedryna. Dalej, dzięki kofeinie działa ona dużo lepiej niż sama. Czyli tak jak powiedziałem wcześniej, efedryna działa sama, ale właśnie w połączeniu z kofeiną to jest po prostu szał ciału, tak naprawdę. Lecimy dalej. W suplementach możecie ją często spotkać pod nazwą Mahung, to jest chińska nazwa właśnie efedryny, bądź też jako efedra. Efedra to jest ziołowy odpowiednik efedryny, można powiedzieć. I ogólnie czysta efedryna jest wytwarzana właśnie z efedry w sposób tam laboratoryjny. Następna kwestia. Efedryna jest bardzo mocnym środkiem i bardzo dobrze spala tkankę tłuszczową. Ale trzeba wziąć sobie pod uwagę jeszcze to, że ona dodatkowo, przez to, że jest tak silna, spala również, jest duże prawdopodobieństwo tego, że będzie spalała Wam tkankę mięśniową. Dlatego podczas stosowania efedryny właśnie w celach redukcyjnych, a nie jak weźmiecie sobie od czasu do czasu przetreningówkę, no bardzo istotne jest to, aby zachować naprawdę odpowiednią ilość białka w diecie i nawet lepiej zjeść więcej tego białka, niżeli jest to potrzebne, tak można powiedzieć dla pewności. Trzeba również uważać na tolerancję własnego organizmu na ten produkt, dlatego że u każdego jest ona inna i niektóre osoby mogą przy nawet bardzo małych dawkach mieć bardzo negatywne efekty. Na przykład bóle głowy, bardzo podwyższone ciśnienie, wymioty, mdłości, jakieś tam zaburzenia orientacji. Takie rzeczy się zdarzają i wbrew pozorom wcale nie są to takie rzadkie przypadki. Dlatego lepiej zacząć od jak najmniejszych dawek po to, aby uniknąć tych skutków i aby po prostu zobaczyć, jak nasz organizm jest wrażliwy na te właśnie środki.
Teraz kwestia jeszcze związana z efedryną, mianowicie dlaczego w ogóle ona jest nielegalna. Efedryna tak naprawdę jest nielegalna dlatego, że dealerzy, handlarze narkotyków robili na niej dobry biznes, bo pakowali do kapsułek duże ilości efedryny i sprzedawali ją jako ekstazy, ponieważ w bardzo dużych ilościach no ona może doprowadzić właśnie do takich stanów, jak się ma po ekstazy. I to spowodowało, że w pewnym momencie po prostu efedryna została wpisana jako substancja zakazana i przez to też właśnie EKA jest zakazana, no bo jeżeli jest jeden składnik zakazany, no to trudno, żeby stak w tym składzie był dozwolony. Więc dlatego właśnie efedryna jest niedozwolona. Był też podobno jeden przypadek śmierci kobiety, która stosowała właśnie efedrynę, ale, podkreślam, ale podobno stosowała, i mówię podobno, stosowała bardzo dużo tej efedryny i bardzo mało jadła, prawie wcale. No więc ciężko powiedzieć, żeby to była wina efedryny samej w sobie. Dalej, lecimy teraz. Kofeina. Kofeina sama w sobie, jako spalacz, nie jest wbrew powszechnej opinii taka dobra. Dużo ludzi myśli, że właśnie kofeina to przez to, że wam podniesie trochę ciśnienie, że macie więcej tak siły, to że ona coś zmienia. Ona tak naprawdę zmienia w niewielkim stopniu, podnosi troszeczkę, może podnieść ciśnienie oczywiście i podnosi troszeczkę metabolizm organizmu, przyspiesza go. Ale jest to proces po pierwsze chwilowy, a po drugie naprawdę mało zauważalny. Dopiero właśnie kofeina, jak już było wcześniej powiedziane, w połączeniu z efedryną daje takiego kopa niesamowitego i dlatego jest dodawana. Właśnie to nie jest tak, że kofeina jest w tym staku, bo coś magicznego robi. Kofeina jest tam po to, aby jeszcze wzmocnić, spotęgować działanie efedryny. Tylko i wyłącznie. Następnie mamy aspirynę, która została dodana do tego staka ze względu na swoje możliwości rozrzedzania krwi. No i oczywiście jeszcze tego, że zwiększa potliwość, ale ogólnie chodzi, założenie było takie, że aspiryna zwiększa rozrzedza tą krew, tą naszą krew i dzięki temu większa ilość komórek tłuszczowych może być szybciej przetransportowywana po prostu i to powinno teoretycznie przyspieszać spalanie tkanki tłuszczowej. Jednak osoby, które stosowały EKA, uważają w dużej mierze, że aspiryna jest tam zbędna, bo nic tak naprawdę nie wnosi i sama efedryna z kofeiną działa równie dobrze jak z aspiryną, a jeżeli dodamy aspiryny, to nawet jeżeli jest jakaś różnica, to ta różnica jest minimalna. Dlatego też dużo osób, które stosuje tego typu środki, przestaje dodawać właśnie aspiryny. Teraz, kiedy już wytłumaczyłem, mam nadzieję przynajmniej, pokrótce oczywiście, czym jest tam ta efedryna, kofeina i aspiryna w tym produkcie, dlaczego tam się znalazły. Przejdźmy teraz może, jak stosować to. Można stosować na kilka sposobów, jako spalacz tłuszczu, bądź też jako środek, który ma zwiększyć naszą wytrzymałość podczas treningu. I teraz, jeżeli stosujemy ją jako spalacz tłuszczu, to najlepiej stosować ten stack przez 6 tygodni w cyklach przeplatanych 2 tygodniami takiej przerwy od tego produktu i później znowu wchodzicie na 6 tygodni. Oczywiście robicie to w trakcie redukcji, bo no nie było chyba badań przeprowadzanych, ale jest duże prawdopodobieństwo, że możecie sobie rozwalić zdrowie, jeżeli byście chcieli na tym być cały rok. Dlatego okres jakiś tam redukcyjny jak najbardziej wskazany. Można sobie dwa takie cykle zrobić na redukcji, ale wydaje mi się, że więcej nie ma sensu. I druga sprawa to mamy jako stack dostarczający energii. Wówczas używamy EKA tylko i wyłącznie przed treningiem w dni treningowe. W dni nietreningowe w ogóle go nie ruszamy. I wtedy on działa głównie właśnie na tą naszą wytrzymałość treningową. Teraz jest jeszcze jedna bardzo ważna informacja dla osób, które już stosują EKA, bądź zdecydowały się, że będą stosowały ten stack. To jest to, że po odstawieniu tego stacka trzeba bardzo restrykcyjnie, bardzo restrykcyjnie podchodzić do swojej diety, do swojego bilansu kalorycznego, dlatego że podczas stosowania EKA metabolizm jest nakręcony, jednak po odstawieniu ten metabolizm nagle zwalnia i często jest tak, że jest on nawet wolniejszy, aniżeli był przed rozpoczęciem kuracji tymi środkami. Dlatego też musicie mieć to na uwadze i nie jest tak, że zrobicie redukcję na EKA, jest wszystko fajnie, spalacz wam pomógł i z dnia na dzień bum, zaczynacie wpieprzać pizzę, inne rzeczy, nie liczycie, bo na przykład już skończyliście redukcję, bo się może okazać, że zrobi się wam taki efekt jojo, że tego później nie ogarniecie. Dlatego uważam, że to trzeba mieć na uwadze. I kwestia jeszcze jedna, dawkowanie, bo to Was na pewno interesuje. Ja dlaczego o dawkowaniu nie będę się wypowiadał? Nie będę się wypowiadał o dawkowaniu nie dlatego, że nie znalazłem tych informacji, bo tych informacji jest w internecie pełno i naprawdę każdy może je znaleźć bez żadnego problemu. Wystarczy w Google wpisać EK dawki i Wam wyjdzie wszystko. Tylko że ja wychodzę z założenia, że to jest już tak poważna zabawa, że Lepiej stosować te dawki jak najmniejsze, dlatego też nie podaję żadnych, abyście się nie sugerowali tym, co ja powiem. Według mnie lepiej stosować dawki jak najmniejsze, po to, aby zobaczyć po prostu tolerancję naszego własnego organizmu. Bo tak jak już wcześniej powiedziałem o tej efedrynie, różni ludzie mają różne odczucia względem efedryny, jak zaczynają ją stosować. Dlatego też, jeżeli się na to zdecydujecie, to ja bym polecał te dawki, poczytajcie sobie po prostu o tych dawkach, ale ja bym polecał te najniższe. Najniższe, jakie tylko można zrobić i zobaczyć, jeżeli nie będziecie nic odczuwali albo będziecie słabo to odczuwali, wówczas dopiero dodawać. Pamiętajcie, że ten sport, to jest tak naprawdę styl życia i tutaj trzeba z głową do wszystkiego podchodzić i swój organizm poznaje się latami. Dlatego lepiej zróbcie to z głową, mądrze, abyście nie mieli później przykrych konsekwencji z tego, że chcieliście zrobić coś na szybko. To by było wszystko, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że się komuś do czegoś przydał i że coś wyjaśnił. I do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale Polish Fitness Freak.